Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Movie Star Planet. Jest ze mną gość. <laughs> To jest kolejna próba nagrywania. Także no, wcześniej już zakręciłam kołami i popozdrawiam teraz osoby, które wcześniej napisały mi hej YouTube. No, dzisiaj też jakoś tak trochę słabo. Um. <clears throat> W piątek... Um, aha. Hmm. Pozdrawiam Diax Ninka, pozdrawiam Magdalena zero zero P L, Salineczka Love, Kamyk dwa zero zero dwa zero, Arek pięć trzy dwa, Nikolcia zero dwa zero trzy zero cztery, X Erat X, y, Bialunia jeden dwa trzy cztery, Wiktoria, Czarna Kicia sto dwadzieścia sześć i Ariana pięć cztery trzy dwa dwa jeden. Um. Dobra. Dobra. E... Oki. Co robimy? Może sobie stworzę nowy komplet na listę życzeń. Potem sobie wykupię. O. Aha, to jeszcze prezent zapomniałam. <laughs> Oki.
Ech. Jezus. Mm, dobra. I, I zaraz coś... A nie, bo ja wczoraj dawałam, a no tak. Tak dałam. Dałam ci ten cały komplet, co ci wczoraj mówiłam. Taki czarno-fioletowy, coś takiego liliowy. Okej. Mm. Mm, mm, mm. Mi się wydaje, że dałam. No, bo nie mam tego w rzeczach. Ok, ok, ok. Um. O, jeszcze jedną rzecz. Dobra. Tak, ten komplet ci już dało. Dobra. Dobra. No. Możecie pisać w ogóle w komentarzach ten pytania do Q and A i kto chce ze mną nagrywać, to w komentarzach możecie pisać albo na mój Planet. M M M M M M. Mm. Ile online osób? O, już mam mniejsze lagi, bo jest dwadzieścia cztery osoby tylko online.
<laughs> To nieźle. Um. M, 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 co by tu robić? O, dobra. Pozdrawiam malutka pandusia. Zmieniłam. Ten komplet co ci dałam? Nie, to jest taki fiolet. Taki podobny do niebieskiego, ale to jest fiolet. Właśnie, komplet miałam stworzyć. To sobie stworzę. Tu, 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 tu. Nie. Dobra. Może coś z tego konkursu wezmę, chociaż nie podoba mi się za bardzo, no ale no dobra. Ja tam widziałam twoją szafę. Już tam same trepy praktycznie. Tak. Takie fioletowe włosy, taki kucyk. A to... Czekaj. Głowę... Y, taki kwiatek powinien być. Y, pozdrawiam Marcysie zero pięć. Tak, nerdsy też dałam. Nie ma za co. Nie, nie podoba mi się ta sukienka z tego kompletu. W ogóle to są buty takie same tam. Z tego Cool Tubers, coś takiego był konkurs. E, no. Lagi. Dobra, ja będę sobie pisać z wami, nie będę robić żadnego kompletu. Tyle. Hm. Ja go w szafie nie mam, bo właśnie przed chwilą dawałam ci nerdy, to tam widać. Yy. I zmienię sobie ten, w ogóle chyba skórę sobie zmienię. Coś wydaje. No taką bardziej taką, taką normalną. Hmm. To bez kwiatka będzie.
<laughs> Dobra, te oczy. Yy, cień. Może to sobie weźmiemy cień? Nie. Tamten cień niech zostanie. O ten. No, nie. Okej. Nosek ten. Teraz co? O Jezus, dobra. Dobra, moi drodzy. To na